Moi drodzy, jesteśmy tutaj w Kamieńskim Domu Kultury nie bez powodu. I wy również jesteście tutaj nie bez powodu. Widzicie ten piękny plakat? A zwłaszcza ten tytuł Ze splątanych korzeni. I jak myślicie, drogie dzieci, co te splątane korzenie mogą oznaczać? Z Niemiec pochodzi twój dziadek. Też z gór. No słuchajcie, co tu się dzisiaj porobiło? Same góralskie korzenie nam się tutaj objawiły. Spostrzegany, że pochodzimy z regionu, który jest nad morzem. My jesteśmy nad morzem. Chociaż Kamień jest trochę, ale nasz powiat kamieński sięga brzegów morza. Wyhaftowane własnoręcznie. Jest to taki kwiatek, który rośnie nad morzem, na wydmach i jest pod ochroną. To baczcie na to słowo pod ochroną, to znaczy, że my też jesteśmy pod ochroną. <laughs> Kwiatek nazywa się Mikołajek nadmorski, bo rośnie nad morzem. Mówię, kwiat nie jest ładny, ale ma bardzo mocny korzeń, który trzyma go na wydmach i żadna wichura, zawierucha nie jest w stanie wyrwać tego kwiatka. I wydaje mi się, że to jest przenośnia do naszego zespołu. Dla nas jest to taki zespołowy hymn. Dlatego postarajcie się, proszę was.
Jechali z wszystkich stron ludzie, co miejsca szukali i miejsca szukał on. W maleńkiej wiosce stał, usłyszeli to.
Pieśni o nowym regionie, o pięknych kamieńskich stron. Mikołajek
Brawo, brawo dla was.
Nadzwyczajny kwiat, wybrał region kamieński, choć miał cały świat. Dzisiaj na naszych strojach odnalazł miejsce swe, by dzielić z nami chwile, te dobre i te złe.
Dwie, każdy tej dzisiaj. I to wszystko są motywy Mikołajka nadmorskiego.
Tutaj nasi rodzice tworzyli nowy świat. Tu pracować uczyli, uczył brata.
Najkrótsze żelazko na węgiel drzewny. To żelazko było już takie trochę bardziej wymyślne, ponieważ miało duszę. No musicie mi wybaczyć, ale dusza z tego żelazka gdzieś zniknęła, bo uleciała. O, to jest dobre stwierdzenie. I była taka ręczna, podręczna magielnica. Ale wy śpiewacie, bo my wam nie pomagamy. Uwaga! Raz, dwa, trzy, cztery!
Jedni lubią łowić ryby, drugi w piłkę grać.
Bo ludowa nutka taką siłę ma, że mogę zaśpiewać, co mi w duszy gra. Chociaż taka prosta, kryje w sobie moc. Każe śpiewać, tańczyć, choćby całą noc. Ludzie chodzą, narzekają, myślą, jak tu żyć, co się ubrać i co kupić, jak bogatym być. Ja nie muszę, mi wystarczą proste nutki dwie. Gdy mi smutno, to na pewno rozweselą mnie. Bo ludowa nutka taką siłę ma, że mogę zaśpiewać, co mi w duszy gra. Chociaż taka prosta, kryje w sobie moc.
Super!
Stawnianki.
Ludzie chodzą, narzekają, myślą, jak tu żyć, co się ubrać i co kupić, jak bogatym być. Ja nie muszę, mi wystarczą proste nutki dwie. Gdy mi smutno, to na pewno rozweselą mnie. Bo ludowa nutka taką siłę ma, że mogę zaśpiewać, co mi w duszy gra.
Siądźcie. Znaleźć takie kuchnię węglową, ale
Chociaż taka prosta, kryje w sobie moc. Każe śpiewać, tańczyć, choćby całą noc.
to nie był taki raz. Koledzy nie ma, ale...
Aha.
Musisz podłożyć drugi.
I dlatego nasze nutki wiecznie będą żyć. Bo ludowa nutka taką siłę ma, że mogę zaśpiewać, co mi w duszy gra. Chociaż taka prosta, kryje w sobie moc. Każdy śpiewać, tańczyć, choćby całą noc. Bo ludowa nutka taką siłę ma, że mogę zaśpiewać, co mi w duszy gra. Chociaż taka prosta, kryje w sobie moc. Każdy śpiewać, tańczyć, choćby całą noc.